Gadaj, co wiesz o rombie?
E, no to jest, to jest kopnięty kwadrat.
Nazwałaś boki? Ha, ha, ha.
Kiedy biologia wchodzi za mocno.
E, okej, dobra, e, dziękuję.
Możesz krócej, wyciągnij tylko te charakterystyczne informacje o nich i wystarczy. Bądź filtratorem!
Kiedy koń zaczyna świrować od nadmiaru lekcji.
Czemu to jest takie do dupy? Czemu to jest takie do chrzanu? Czemu nie da się z tego zrobić zupy?
Zaczyna rymować. Kiedy widzowie konicy planują dla niej prezent.
Pomalujemy konia na różowo.
Ja chcę być niebieska!
Dobra, to będzie niebiesko-różowa.
O, to jest fajne połączenie.
Czemu my coś planujemy, jak koń nas słyszy?
Starszy brat z młodszymi siostrami o czymś żywo dyskutują.
To nie jest mój papier.
No, to nie jest twój papier, to jest wasz papier.
Nie, to nie jest nasz papier.
Dołącza konica.
To jest papier należący do drzew.
No, ale drzewa nie rosną na tym papierze.
A ty rośniesz na komputerze?